No, czyli zrobili testowe pole do kopania. Pewnie niedługo wprowadzą kopanie. Później się będzie przepalało te metale. Normalnie na gotowe surowce. Jazda! I to mi się podoba. To mi się podoba. No. Huu. Nice. Nice, nice. Mhm. A co jest tam? Bo tam też jest jakiś napis chyba. Co tu się dzieje? Forest Test Field. A, to jest to z mgłą po prostu. Not implemented. No właśnie jest już implemented, tak bym powiedział raczej. Czyli to po prostu jest taka testowa mapka. No dobra. No dobra, shop mode. Musisz całe rozbić. A po co mam całe rozbijać? Widać było, że się nie przepala. To po prostu jeszcze nie jest zrobione, nie? Tak jak było napisane, to jest po prostu testowe. Także luźno. Dobra, new game, yes. Całkiem nowa gra. A i znowu muszę restartować ustawienia graficzne. Dobra, continue. Go! A, parę rzeczy dostałem. To ciekawe, że te schematy, które miałem schowane wcześniej, teraz się schowały pod łóżko. Że jakiś tam jako taki porządek został. Nie wiem, skąd się to wzięło, ale okej. Dobra, parę rzeczy tu jest. Mam tu jeszcze coś? Kuperki mam. Kuper, kuper. Kuper, kuper. I kuper, kuper. To spoko. Nawet bardzo spoko. Pyk! Patrzcie, ile dostałem wszystkiego. To mi niepotrzebne. W ogóle mógłbym to wrzucić do pieca. Tak bardzo tego nie potrzebuję. Kryształu nie zbieram, bo też one chyba nie są do niczego potrzebne. Tu mamy two handa. Czyli jeden two hand, jeden one hand, jeden one hand i jeden two hand. No i jeden polearm. Czyli do wszystkiego po sztuce dostałem, także je zrobić, nie? W sumie mógłbym zrobić wszystkie po kolei. Ale dobra, niech będzie. Otwieramy. Zobaczymy, czy wszystko w ogóle działa, bo może tak być, że nie będą się dobrze sprzedawały rzeczy. Już nieraz tak było. Zresztą przed tym, jak założyłem nowy sklep, to, to już coś nie działało, więc e, sprawdzimy. Sprawdzimy. Witam wszystkie nowe osoby. Zapraszam do subowania kanału oczywiście. Będziecie wiedzieli, kiedy kolejny live. E, dzisiaj tak wyjątkowo jest live z My Little Blacksmith Shop. Raczej z tej gry rzadko live'uję, więcej jest z tego odcinków. A live jest dlatego, że wyszedł nowy update.
Więc chcę go sobie ocenić, zobaczyć, jak działa. Czy w ogóle jest w co grać. Bo często jest tak, że nie działa. Co dodali? No jak widać bardzo dużo rzeczy. Całkiem nowa mapa, całkiem... O, jakiś typek zszedł właśnie pod ziemię. Okej. To jest fajne. To mi się bardzo podoba. Była ulubiona moja zmiana. <laughs> Dzień dobry. One hand sword. No, no problem, man. No problem. Pyk. I pyk. Aha. Zrobimy sobie innego blade'a jakiegoś. Są jakieś nowe dodane może? Ten... O, jest jakiś nowy. Aha, no to chcę do niego wrócić. <laughs> Dobra, to jest najnowszy. Blade'ik, takiego jeszcze nie było. Kładziemy go tutaj. One hand grip. Two hand. A, tam to się połączyło w ogóle. <laughs> Nieźle. Dobra, proszę bardzo. Proszę bardzo, smacznego. Thank you. Zarobiłem jakiś tam pieniądz. trzydzieści sześć, czyli w porządku zarobiłem. Ingoty, ok. Gripy. Jeden grip. Dwa gripy w sumie weźmiemy. I dwa gardy weźmiemy. I nice. Bardzo nice. Drzwi trochę są większe, łatwiej się wnosi rzeczy teraz. To dobrze. O, i te rzeczy nawet spoko upadły. Tylko że jednego garda nie ma. Gdzie jest jeden gard? Zamówiłem dwa gardy, prawda? Tak mi się wydaje, że zamówiłem dwa gardy, nie jednego garda, a dostałem tylko jednego garda. Chyba że się dwa połączyły naraz, czasami tak jest. Ale zobaczymy. No, połączyły się dwa naraz. Okej. Great Hammer. No problem, man. To muszę zabrać, bo się połączyło niepotrzebnie. Straszny bałagan się przez to robi. Ja pierdzielę. Przez to, że się samo łączy. Na tych półkach nie powinno się łączyć. Po to te półeczki są, żeby sobie uporządkować. Mi się przynajmniej wydawało zawsze. Wychodzi na to, że nie.
Janusz Gaming masz na najlepszy materiał i piwko sześć złotych i pięć groszy.
A dzięki, ziomeczku. Dzięki, dzięki, pozdro. Kurde, wszystko mi się zespawało i weź tu pracuj. Weź tu pracuj.
Ninja, siema plaga, fajny ten update i kiedy Payday dwa D, bo od kilku miesięcy czekam D jeden złotego i dziesięć groszy.
A dzięki, ziomeczku, dzięki. Payday? No nie prędko raczej, wiesz. Payday ja już nie gram za wiele. Znowu się wrzuciło w to samo dwa. No, z tym jest problem. Eee, zmieniamy sobie na młotek. Pyk. To chcę. Ciekawe, czy się zrobi.
Yeah! Inny młotek? Nie ma innego młotka, no rozumiem. A, nie schłodziłem. Dobra. Ale nie muszę ten, zostawiać tego, wystarczy, że zamoczę tylko. To dobrze. Zanurzam w wodzie i załatwione. Go! Nice, nice. Zostały mi trzy akurat. Podwójnej rączki nie mam. To na pewno. Wezmę dwie od razu. O hajs się nie muszę na razie martwić. To wiadomo jak jest na początku. Można sobie na luzie robić. Mm, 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 mm. No bo bardzo dużo ingotów dostajemy za darmo na początek, więc raczej, raczej nam nie powinno zabraknąć. Chyba że będą jakieś hajsy się głupie działy. O, pięćdziesiąt trzy dostałem za tego. To całkiem sporo. Całkiem sporo, biorąc pod uwagę to, że wydałem na to jakieś trzydzieści pięć. Sporo zarobiłem. No go! Bardzo długo teraz ci klienci idą. Strasznie długi kawał drogi mają do przejścia i to już jest lipa. Nie wiem, ta, ta zmiana nie była potrzebna. Tak się na nich długo czekało, teraz się czeka jeszcze dłużej. Znaczy w sumie długo. A co ja robię? On chce Great Sworda, to muszę zmienić sobie na tego. Tak? Chodzi mi o to, że wcześniej się idealnie chyba czekało. Akurat się zdążyło zrobić zamówienie i przychodził klient. Teraz zdążysz zrobić zamówienie, zdążysz jeszcze trochę poczekać. Dopiero klient gdzieś tam przychodzi. E, two hand. Ok. Za dużo rzeczy mam naraz na tym stole. Wcześniejszy stół był fajniejszy. Te przegródki były, no czegoś... Nie, no bez jaj, no przecież leżał centralnie na rączce i się polarm zrobił. Ojenny. Ojenny. O. No nie mów, że utknął. <laughs> Nie no, bez jaj. Bez jaj. Skubaniec. Skubaniec. Poczekaj, ziomek, już, już ogarniam dla, dla ciebie to. O, widzisz? Ładnie. Wow. Nice. Nie no, to trzeba na podłodze trzymać, no przecież tu szału można dostać. One. O, tu już, tu już się połączył. Bo czemu nie? Czemu nie? Nikomu to przecież nie przeszkadza. Są obok szafki, ale te szafki są już takie wielkie. Te, te pierwsze były fajniejsze dużo. Te tutaj no to takie, eh. Bo ja wiem. Będę się musiał przyzwyczaić do nich, no. Tu będą podwójne, na dole będą pojedyncze. Podwójne mi się skończyły, metal mi się skończył, wszystko się skończyło. E, to potrzebuję. Z ingotów raz, dwa, trzy, co najmniej. I go. Przyszedł klient.
Co tam trzeba, drogi kliencie? Dagger, nie ma problemu. Akurat daggery to ja robię tak, hop siup. Bardzo łatwe są. Hitet. Dobra. Ciekawe, jaki nowy dagger powstał. W sensie nowy model daggera. Będzie? To jest drugi, a jest trzeci? Jest trzeci! No nie wygląda jak dagger.
Ninja, no proszę Plago P R O S Z E, bo specjalnie sobie go kupiłem Payday dwa plisas jeden złoty i dziesięć groszy.
Kupiłeś specjalnie po to, żeby ogląd- żeby oglądać odcinki u mnie, ziomek? To w ogóle to nie robi sensu. Ale to, to niestety tak nie działa, wiesz. Jak ktoś gra, to ja też gram. Już w Paydaya się nagrałem swoje, wiesz. Już to za wiele nie gram. Już mnie ta gra tak nie ciągnie jak kiedyś. Chyba rozumiesz. Ty jak kupiłeś teraz i zaczynasz grać, no to ci się przyjemnie gra, bo dopiero poznajesz grę i w ogóle. No ja już tą grę poznałem całkiem dobrze. Już za często w to nie gram. Czasami z Bladim owszem sobie pogramy na luzie, ale nie tak, żeby jakoś specjalnie w to nagrywać tyle co kiedyś, nie? Trzeci dagger był już? Aha. Może. Może był, a ja go nie robiłem. A, był! No tak, ja go nie robiłem, bo mówiłem, że jest za mały. No, dobrze mówicie. To trzeba zobaczyć, czy yy, nie ma nowego. Dzień dobry, Great Sword, nie ma problemu. Hit, pyk. Z tym musi coś zrobić ziomeczek, bo często się zdarza tak, że wlatuje na pierwsze. Bardzo często nawet bym powiedział. Dobra. Great Swordzik, co się nie mieści w drzwiach? A, nie schodziłem, so sorry. No ale na te Great Swordy to drzwi są za małe. Za małe. A, nie mam y, garda podwójnego. Już ogarniam. Proszę się nie martwić. Pyk. Nice. Urodzinowy donate, pozdrawiam. Będzie dzisiaj Conan. Dzięki Krajzol, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Conana nie będzie. Dzisiaj. No, połączysz się. No i z tymi jest problem, widzicie? Jest problem, niemały. O, nice. Trzymaj. Woo! No podnieś. Super. Level up. A, bo ty mam już trzy. A, gripa nie ma. To spoko. Tu, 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 tu. Grip. Dobra. O, dwie skrzynki naraz no, noszę. Halo! Jedna skrzynka go home. O nie, no i narobiłem bajzlu dopiero teraz. Narobiłem. Podwójne. Teraz będę nosił wszystko po kolei. Przez swoją głupotę. Podwójne. I pojedyncze. Super, sklep zamknięty chyba, już wszyscy poszli, no. Pozawijali się skubańcy. E, ingoty. Ingoty trzeba zamówić na bank. Ingoty już mogę nawet zamówić te. Patrzcie, Stino. Szybko poszło? Mega szybko poszło, nie? Mega szybko poszło. Cac.
Cacy turbo. Go, idziemy spać. Otworzę sobie okno, bo... Okno, drzwi sobie otworzę. Niech się przewiewa. Ło, przywaliłem sobie w nos słuchawkami. Nieźle. Co to jest za wersja? Najnowsza wersja. Otwieramy. Klient się od razu respił i wpadł pod ziemię. E, czy tam jest jakaś wielka dziura? Nie przypominam sobie. A jest tam wielka dziura jakaś. Rzeczywiście. Można wpaść. Tam się teleportował w ogóle. Jakieś chmurki się pojawiły. O co chodzi? O co chodzi? Dostałem levelka, no tak. Great Hammer. Czekaj, walnę sobie w charyzmę, sprzedam ci drożej. Hammer. I teraz wybieram sobie te blanty. Pyk! Pyk! E, tin, tin, tin. A to jest koper? To niedobrze. To niedobrze. Muszą być trzy tiny. Czy gram od nowa? Tak, gram od nowa. Oczywiście. Bo y, na nowej coś tam nie, nie do końca dobrze się sprzedawały rzeczy, wiesz? Jakieś ceny były dziwne. Great Hammerek. Na, na, na. Tylko z tym Great Swordem jest problem, żeby połączyć. Wszystko inne w miarę działa. Dostałem czterysta trzydzieści jeden. Wow! To teraz naprawdę nieźle się zarabia. Wydałem trzysta dziesięć może, a zarobiłem sto dwadzieścia. Czyli poprawili system zarabiania. To fajnie. To mi się podoba. Już się nie zarabia tam po kilka dolarów. Tylko konkretne sumki się zarabia. Tym bardziej, że w charyzmę zainwestowałem, to wiadomo, że powinienem zarabiać więcej, nie? To to mi się podoba. To mi się podoba. Tin, tin, tin i koperek tam. Jak będzie dagger, to zrobimy z koperka. A jak nie, to lecimy z tinem. Tu, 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 tu. I need polearm. Dokładnie, to robimy ci właśnie z tego ostatniego metalu, który nam został. Ostatni koperek. Proszę bardzo. Plaga, co dodali? No tak jak widać. Aha. A, bo nie mam blade'ów wybrany, tylko młotki. Więc zrobił młotka. Nieźle. Z pojedynczej sztuki zrobił młotka. Ale młotek mi się przyda, wiadomo, nie? <laughs> Taka tam oszczędność. <laughs> Heheszki. Heheszki. No to mamy pierwszy błąd znaleziony. I to jest tinowy. Tinowy się jeszcze zrobił. Już nawet pomijając to, że robiłem z Coopera, a dostałem tinowego. I zrobiłem z jednego, z jednego tina, dostałem młot cooperowy. Znaczy nie, z jednego Coopera dostałem tinowy młot wielki. Nieźle.
Bardzo nice. Bardzo drogo go sprzedam. Nie ma co narzekać, to jest akurat błąd taki, który mi poprawia samopoczucie, ale... E, ale no mimo wszystko <laughs> troszkę można poczytować. O, chyba Paweł idzie. <laughs> e, no, no może nie. Paweł się nie obrazi przecież. Co potrzebujesz? Great Sword? To szkoda, że nie młotek. Młotek to ja bym miał. Ty, tyry, tyry. Pyk. Dawaj, napierdzielaj. Pyk, rób miecze na zapas. Coś, ty wariacie. Jakie miecze na zapas? Hajs zrobię na zapas. Nie miecze. Miecze to ja kiedy indziej zrobię sobie na zapas. Dzisiaj zarabiamy mamony. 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 O, znowu jest problem. Zawsze jest problem z tym. Halo, gdzie to poleciało? Nie no, poważnie, gdzie to poleciało? Ha- halo? Gdzie jest moja rączka, co tu była i nie ma? O, gdzie? Cześć. No, super. Ja pierdzie. Masz, idź stąd. No masz Great Sworda, co ty ślepa? Uuu, już nie, nie biorą z podłogi. Siema, kiedy Garry's Mod. Siema, siema. Jak będzie, to będzie. No to podwójne rąsie trzeba zamówić. I metal. E, nie, nie ten. Czy. I podwójne rąsie. Go. Nice. Tar, tar, tarara. Ta, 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 tarara. Uuu. Dobra.
Lubię placki.
Plaga, szkoda, że nie ma multiplayera. No szkoda, szkoda. Chociaż nie wiem, na czym miałby tutaj polegać ten multiplayer. Swoją drogą, w sensie, że co, sklepy by obok siebie stały? To ja wiem. A, nie, nie przykleił się. Kulet? Czemu kulet? Przecież rozgrzewałem, wszystkie się rozgrzały, tylko nie ten. Tu, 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 tu. No i nice. Dobra. Powiem wam, że jakoś tak nie wiem, nie, nie mogę się odnaleźć w tym nowym sklepie. Za bardzo. Przyzwyczaiłem się do tego starego, on był fajny. Nie wiem, czemu tak zmienili, tak diametralnie zmienili, bo to jest duża zmiana w wyglądzie sklepu. Tak nagle.
Tin, tin, tin. Wszystko się zgadza. Polarmy dwa zamówimy. Niech sobie będą. Spróbujemy to wnieść do środka.
Oh, baby, a triple!
A, dzięki za wszystkie nowe suby. Dzięki, dzięki. Ziomki, ziomki. A, i tu wylądowały. No, logiczne. Logiczne. Mhm. I. Co tam potrzebujesz, ziom? Great Hammerek. Akurat tak się składa, że mam jednego. Ciekawe, za ile go kupisz, co? Masz. Nice. Aż level dostałem. czterysta trzydzieści dwa. Ha! To mi się podoba. To mi się podoba. Jakbym znowu spróbował zrobić takiego, to bym zrobił, czy nie? Patrzcie. Ostrze się zrobiło, a miałem blanty wybrane. Czyli trzeba najpierw zrobić młotka i dopiero później spróbować. Pewnie też nie ze wszystkim się uda. Spoko. To spoko. Dobrze, że nie jest łatwe do powtórzenia, bo ludzie by cheatowali hajs, no. Bo tak szybko by cheatowali.
Oh, baby, a triple!
No nie mówię, bo ja bardzo szybko też wbiłem za jedną rzecz. E, co ja zamówiłem? Tu hand gripy. A, bo chciałem ingot. Great Sword! Ło, się złączyły pudła. Nice. Spoko. Już robimy tego Great Sworda. Nie ma problemu. To duże rączki zamówiłem trzy.
Oh, baby, a triple!
Mhm. Akurat się przydadzą. Spoko luźno. Kolejne nowe suby. Witam, witam. Co tam czaty? Co, co, co u was w ogóle? Jak wam ta niedziela mija? Zrób raid. Nie robię rajdów, gram w gry, ziom. O nie, no i sam siebie oszukałem teraz. Zamiast Great Sworda zrobiłem tego skubańca. Ajajaj. Z jednej strony wygodnie, z drugiej strony ciężko się przyzwyczaić do nowego systemu. Trzeba o tym pamiętać, kurde, że jest coś takiego zrobionego i że trzeba za każdym razem zmieniać, bo się zapomni, to jest lipa. Właśnie teraz zapomniałem i zrobiłem młotek zamiast ostrza. No. Dużo masz tam jeszcze czasu? Dużo. Także luz. Blade'y.
Pyk, pyk. Ejz. No się zrobił się. Aha. No to się zrobił się. Trzymaj. Masz kamienia, nie ma problemu. Spoko luźno. Go, go. Ingoty. Zamówię pięć. A co mi to? A co? Hajs jest. Tu, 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 tu. Teraz się ładnie respią wszystkie, także spoko. Ty tego Great Hammera z kopru zrobiłeś wtedy. No, to tak, to się zgadza, że z kopru. Myślisz, żeby się udało teraz zrobić? W sumie można zobaczyć, co tam. Tylko że to... Jesteś zmęczony.
Oh, baby, a triple!
O nie, jestem zmęczony. Dawaj nowe żelazo. Nie mam hajsu, ziom. Nie mam hajsu. Czy mam grupę na Facebooku? Pewnie, że mam. Horda Plagi, znajdziesz. Bez problemu znajdziesz. O! O! Tin Large Blade. Z jednego małego blade'a. Bardzo spoko. Czyli tin, tin jest zbugowany. Znaczy koper jest zbugowany i się robi tina z niego bez problemu. Patrzcie. Ciekawe, czy się uda kilka sztuk zrobić. Jak się uda kilka sztuk, to jestem ustawiony na całe życie. I to robią się jeszcze o jeden wyżej. Ha! Z kupera robią się tiny i wysokolevelowe. Cztery uderzenia. I mach. I znowu duży. Co mi tam? Ten jest jaki? Ten jest koperowy, ten jest tinowy. Aha. Różne wypadają. Wiecie, to też losówka, nie? Lo- losówka, widzę. Miałem niby młotki wybrane, a zrobił mi się miecz. Może dlatego, że ostatnio robiłem miecz, a nie młotek. No. Fake chat plaga. Aha. Aha! Czy robię od nowa? Tak, robię od nowa. Testuję nową wersję. Kolejny. Kolejny. Jaki metal? Znowu kuperkowy teraz się trafił. Aha, czyli za pierwszym razem leci tina, a później już kopery normalnie, nie? Ale spoko. Przez okno wrzucaj paczki. Widzisz tu jakieś okno, typie? To już nie ta, nie ta wersja. W ogóle swoją drogą.
Jest taka jedna osoba, albo dwie, albo trzy nawet. No, jest parę takich osób, które zostawia komentarze pod każdym odcinkiem praktycznie. Rzucaj skrzynki przez okno. Nie wiem, czy próbowaliście kiedyś to robić, bo ja próbowałem nawet na odcinku i było jasno widać, że to się tak niewygodnie robi, że to jest szok po prostu, nie? Ale i tak będą pisać wrzucaj przez okno. Nie wiem, co wam się upierdzieliło. Ale to, to nie jest ani fajne, ani wygodne. I po cholerę tak pisać cały czas. Po co? Po co? Ani to nie jest szybciej, ani wygodniej, ani łatwiej. Nic, po prostu nic. To jest taki, taki z dupy taka podpowiedź totalnie, która nikomu się nie przyda, ale będę spamował, bo to jedyny pomysł, na który wpadłem, nie? No. Tak, tak, tak widzę właśnie te osoby, które tak spamują. Tak, tak was widzę. Szczerze, zupełnie. No. Byście nic lepszego nie mieli do wymyślenia, jakby to był szczyt waszych inte- intelektualnych możliwości co do tej gry. I, i tak się zacięliście i tak mówicie, a nie, nie urażając nikogo oczywiście. No, ale wiecie. <laughs> Ileż można, no! Ileż można! Ile będzie trwał live? No tak do końca, nie? Długo dzisiaj nie siedzę, bo jest niedziela. Też nie chcę jakoś bardzo, bardzo dużo czasu spędzać tutaj przed komputerem. E, więc troszkę posiedzę i uciekam. No jeszcze posiedzimy. Tak, nie, nie to, że za dziesięć minut czy coś. Jeszcze dłużej, dłużej. Plaga pluje. Nieprawda, ja tylko tłumaczę sprawę. Mhm. Great Hammer pylyzy. No problem, miss. Go Great Hammer. Akurat mam gotowy. Może Great Swordzik, co? Mam trzy ostrza. Zrobione. Bardzo, bardzo tanio je zrobiłem. A ja sprzedam drogo. Czy sprzedałem go drogo? Jakoś super? Oczywiście czterysta dwadzieścia dziewięć, czyli hajs się zgadza. Tu, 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 tu. O, wrzucaj miecze przez ściany. To też dobry pomysł, no. Weź tarczę. Już ją brałem. No, do niczego się nie przydaje, tak se leży po prostu i tyle. Mm. W sumie ta tarcza to wygląda trochę jak półka sklepowa, nie? Skecze jak na tych półkach położę rzeczy gotowe, to oni będą je odbierać. Muszę za gripy zamówić. E, gardy. Oczywiście. Oczywiście, że gardy, nie gripy. Co wam potrzeba, kliencie drogi? One hand hammer. No, no problem, bro. Żaden, żaden problemik. Taki one hand hammerek. Bardzo easy do zrobienia. Blunts. Halo, gdzie jest myszka? Tu jest. Pyk. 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 Pyk.
Wow, jedynkę i czwórkę się tylko robi? <laughs> Jak to się stało, że na czwórkę od razu poleciał? Nie wiem. Nie wiem, ale jak widać jest to stary model nadal. Proszę, trzymaj. Jaką imprezę zrobił? Tak się ucieszył. Zrobię te miecze. Gdzie się podziała ta rączka? Co tu była, jej nie ma? A, tutaj spadła. No super. <laughs> Hehe. A te gardy? Tutaj jest gard. Dobra, dobra półeczka. Nice półka, man. Bez kitu. Jak tu położę, to będą zabierać? Mam nadzieję, że będą. Zrobię sobie miecze. Przecież takim kosztem, co ja je zrobiłem, to jest żaden koszt, nie? To sobie je zrobię. Niech sobie leżą już gotowe. Ktoś przyjdzie i weźmie od razu. I powie jeszcze, uuu, jak szybko. Tak powie. W sumie to ten położę tu. I ten też położę tu. Ciekawe, czy zabiorą. Tam klient się chyba zaciął, wiecie? A, on do mnie idzie, ale jednak ten spanikował, zawstydził się i nie idzie. Wyjdę do niego z produktem gotowym, może się ruszy. Halo? Halo, ziomek? Kliencie? Chcesz miecza? To jest jeden z tych klientów, do których trzeba wyjść. No, taki nieśmiały był po prostu. No, może odblokujesz tarczę. No, ale to ten. Robiliśmy, znaczy przynosiliśmy to i to nic nie dawało. O, nie, no spoko klient, nie? Spoko luźno. Czasami się tacy zdarzają. Trzeba wyjść, pogadać. Na luzie. Tak. Udało się, nie? To najważniejsze. Halo, właśnie tam. <laughs> Dobra. O, nowy klient, dzień dobry. Great Sword? No problem. Zero problemu po prostu. Ojejku. No, mały problemik tylko. Pyk. A tu był Great Sword, nie wiem czemu go nie wzięłaś. Nie, nie spodobał się widocznie. Widocznie się nie spodobał. Tak też bywa, no. Co zrobisz, nic nie zrobisz.